Przychodzi do ciebie miła, sympatyczna pani z przebarwioną jedynką po koronę. A ty, używając swojego wdzięku osobistego i naturalnego daru do przekonywania, namówiłeś panią na jeszcze 5 licówek w Emaxie. Przeszedłeś gładko techniczną część i odbierasz od technika świecącą porcelankę w kolorze B1. Duma cię rozpiera, a jakbyś mógł, to byś poklepał się po plecach. Zresztą i tak to robisz, jak nikt nie patrzy. Chcesz, żeby ta radość trwała wiecznie. To porób ładne zdjęcia, które wykorzystasz nie tylko w social mediach, ale również i w prezentacjach, jeśli takowe planujesz robić. Biała porcelanka ładnie kontrastuje na czarnym tle, więc wykorzystaj płytkę pleksji lub kawałek czarnego bristolu. Sama porcelana wygląda nieco nudno, zatem dodaj jakiś kolorystyczny akcent. Ja wykorzystałem techniczne śrubokręty do implantoprotetyki, do których przykleiłem na plastelinę licówki i korony. Czy takie zestawienie ma jakikolwiek sens? Nie ma najmniejszego. Ale musisz przyznać, że wygląda to zacnie. I o to chodzi. Ustaw lampy równo po obu stronach, a jak nie masz takich softboxów, które ja zastosowałem, to zmień światło po prostu kartkami białego papieru. Poeksperymentuj z mocą lamp i parametrami przysłony. Ważne, by ustawić odpowiednią ekspozycję i głębię ostrości. U mnie było to f25, ISO 80, 1/60 sekundy, moc lamp 1/4. Zrób kilka różnych kadrów, żeby było z czego wybierać. I na koniec pamiętaj, ogranicza cię tu jedynie twoja własna wyobraźnia. Nie daj jej szans. Cześć!